Co jest na masę? siedem produktów na zwiększenie masy mięsniowej. Budowanie masy mięsniowej nie jest takie proste, jak mogloby się wydawac. Sam trening silowy nie wystarczy, poniewaz mięsnie nie biora się z powietrza. Musza miec budulec, czyli aminokwasy oraz energię, której najlepszym zródlem sa weglowodany. Pamiętaj, że intensywny trening zwiększa zapotrzebowanie organizmu, dlatego musisz uwzględnić dodatkowe kalorie w swojej diecie. Bez tego nie zbudujesz ani klaty, ani bicepsa. Co zatem jest, aby rozwijać mięśnie, a nie tylko utrzymywać formę? Poniżej wymieniłam kilka produktów, które łatwo wkomponujesz w codzienny jadłospis. Mięso i ryby. Mięso oraz chude ryby to praktycznie czyste białko. Jedząc je, dostarczasz do organizmu łatwo przyswajalne proteiny o dobrym składzie aminokwasowym. Oprócz białka mięso zawiera żelazo, cynk, witaminę D i B dwanaście. Tłuste ryby morskie, takie jak makrela czy losos, zawierają również kwasy tłuszczowe omega trzy. Gdy w jadłospisie widnieje mięso, łatwo pokryć zapotrzebowanie na białko. Najlepiej kupować surowe mięso lub ryby i przygotowywać je w domu. Wtedy ma ono mniej substancji dodatkowych, a ilość soli i przypraw jest pod twoja kontrola. Niestety brak czasu może zniechęcić wiele osób do tego sposobu. Do tego dochodzi też bardzo krótka trwałość mięsa, które nie może czekać przez tydzień, a znajdziesz czas na gotowanie. Nasiona roślin straczkowych. Wegetarianie i weganie również mogą zbudować imponujące mięśnie. Nasiona roślin straczkowych są bogate w białko, a także w weglowodany, źródło energii potrzebnej do treningu. Zarówno nasiona suche, jak i konserwowe można długo przechowywać w kuchennych szafkach. Szczególnie bogate w białko są groch, soja i soczewica. Nasiona roślin straczkowych to również bogactwo witamin z grupy B i składników mineralnych. One także są potrzebne, aby sprawnie trenować i dobrze się czuć. Nawet jeśli nie jesteś wegetarianinem, warto sięgać po straczki choćby dlatego, że są wygodne w użyciu i smaczne. Twaróg. Twaróg to bardzo wygodny i uniwersalny produkt. Zawiera sporo białka i jest smaczny. Można go jeść zarówno na słodko, jak i na słodko. Będzie świetny na kanapkę lub jako dodatek do omletów czy zapiekanek, gdyż roztapia się pod wpływem ciepła, jak żółty ser. Wybieraj sery chude i półtłuste, poniewaz one zawierają najwięcej białka. Jaja. Białko jaja kurzego ma najlepszy skład aminokwasowy. Zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy w odpowiedniej proporcji. To czyni je produktem bardzo dobrej jakości. Dodatkowo zawiera ono zdrowe tłuszcze, witaminę E i D. Jaja sasycace i łatwo je przygotować na kilka sposobów. Zrobisz z nich nie tylko jajecznicę, ale też przyrządzisz z nimi kanapkę lub salatkę.
Skyr. Skyr to inaczej jogurt typu islandzkiego. Ma gładka, kremowa konsystencję, nie zawiera tłuszczu, a za to ma dużo białka, około dwanaście g sto g. Skyr może być dobra baza do fit deserów czy koktajli lub drobna przekąska w ciągu dnia. Oczywiście najlepszy wybór to naturalny jogurt islandzki. Smakowe wersje zawierają dużo cukru, a mało owoców. Dlatego, jeśli chcesz odmiany, po prostu zmieszaj skyr ze świeżymi owocami. Ryż, kaszę, makaron, te produkty są źródłem węglowodanów złożonych. One dostarcza ci energii niezbędnej do treningu, wzrostu mięśni i regeneracji. Oprócz tego są smacznym dodatkiem do posiłku i źródłem błonnika pokarmowego. Odzywka białkowa. Suplementy białkowe to po prostu proteiny w bardzo wygodnej formie proszku. Przydatne, kiedy nie masz czasu na szykowanie i jedzenie posiłku. Czasem jedna miarka pozwala na osiągnięcie zakładanej ilości białka, gdy nie masz czasu ani ochoty na kolejną porcję mięsa czy twarogu. Nie jest to jednak obowiązkowy element diety i nie powinien stanowić głównego źródła protein w diecie osoby aktywnej. Pamiętaj, że to nadal tylko białko, a nie magiczny przyspieszacz dla mięśni. Wspieraj efekty swoich treningów odpowiednia dieta. Odpowiednia kaloryczność posiłków umożliwi Ci rozwijanie masy mięsniowej. Pamiętaj, żeby oprócz wymienionych produktów jest także warzywa oraz owoce, a także zdrowe tłuszcze, oleje roślinne, orzechy i pestki.